Ciekawi mnie, co tym razem gady szykują. Tutaj mamy Hiszpanię. Od momentu włączenia radaru, no to trwa już cztery godziny. Być może, że to trwało dużo dłużej. Tak to wyglądało. O godzinie jedenastej trzydzieści wyłączyli. A tutaj może przejdę do tego postu. To było jakiś czas temu, nie wiem, z tydzień temu. We Włoszech. To wszystko tutaj macie na radarze pogodowym Windy. Tak to wyglądało. I teraz proszę. Także ciekawi mnie to, co będzie w tym miejscu. No, gady kombinują jak mogą.